Witam serdecznie i zapraszam dzisiaj na błyskawiczną w przygotowaniu i smakowitą sałatkę z rukolą, suszonymi pomidorami, tuńczykiem i jajkiem. Przygotowanie dania rozpoczynamy od pokrojenia poszczególnych składników sałatki. Umyte pomidorki przekrawamy na pół, odsączone z oleju suszone pomidory kroimy w paski, a ugotowane na twardo i obrane ze skorupek jajka kroimy w ćwiartki. W kolejnym etapie przygotowujemy sos. Do miski wlewamy oliwę z oliwek oraz sok z cytryny. Dodajemy musztardę, całość doprawiamy odrobiną soli oraz czarnym pieprzem i dokładnie mieszamy. Na półmisku lub płaskim talerzu układamy umytą i osuszoną rukolę. Na sałacie umieszczamy połówki pomidorków, pokrojone, suszone pomidory, ćwiartki jajek oraz odsączonego z sosu rozdrobnionego tuńczyka. Wszystko posypujemy posiekanym szczypiorkiem i polewamy wcześniej przygotowanym sosem. Tak przygotowaną sałatkę wstawiamy na 15 minut do lodówki. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowitedania.com.